Badanie holter EKG to 24-godzinne monitorowanie pracy serca. Jest ono szczególnie wskazane dla osób, u których nieprawidłowości w pracy serca są bardzo subtelne i trudne do wychwycenia przy jednorazowym badaniu. Zasada działania aparatu jest podobna do standardowego aparatu elektrokardiograficznego. Na powierzchni skóry pacjenta umieszcza się przylepione elektrody. Te natomiast zbierają impulsy wytwarzane przez serce i przerabiają je na zapis kardiograficzny. Pacjent powinien w trakcie badania prowadzić zapisy dotyczące bólu w okolicy klatki piersiowej, aby móc je potem zestawić z zapisem kardiograficznym badania, a w efekcie ustalić przyczynę dolegliwości.